Jacek Hoga, dzień dobry. Internetowi sprawdzacze to jest tytuł dzisiejszego materiału, a odnosi się do pewnego sposobu, błędnego sposobu podchodzenia do oceny rzeczywistości. Kiedyś to by był kujon albo, nie wiem, mól książkowy, dzisiaj to będzie internetowy sprawdzacz, co jest trochę łatwiejsze i jest gorszą wersją książkowego mola, bo książkowy mól czyta wiele książek, a jak się czyta wiele książek, to się ma wiele perspektyw, to nie znaczy, że wszystkie są fałszywe, ale łatwiej człowiek rozumie, że są różne. A internetowi sprawdzacze, co mam na myśli mówiąc internetowy sprawdzacz? Dostaje jakąś informację, która jest dla niego ciekawa, intrygująca, ale nie jest pewien, czy jest prawdziwa i natychmiast odpala internet, sprawdza w ciągu, poświęca na to mniej niż minutę, znajduje jakieś źródło, które uznaje za szybko za wartościowe, nawet jeśli to nie jest jego dziedzina zawodowa czy dziedzina kompetencji, i na tej podstawie ocenia źródło, nawet takie, które jego zdaniem jest kompetentne i godne zaufania. I jeżeli przy pomocy źródła internetowego, którego nie jest w stanie sprawdzić, dojdzie do wniosku, że to źródło, któremu ufa, powiedziało nieprawdę w jakimś szczególe, wyciąga wniosek, że to źródło, któremu normalnie ufał pozainternetowe, jakiś człowiek, instytucja, nie jest godne zaufania, bo szybko znalazł, nie znając się na tym, szybko znalazł błąd u tego człowieka, u tej instytucji. Dlaczego to jest straszny błąd i dlaczego groźny jest dla ludzi, którzy mają prawidłowo, w miarę prawidłowo ukształtowane sumienie? Ze względu na łatwość dostępu do internetu mamy taką pokusę, żeby na szybko sprawdzić i to jest błąd, który uniemożliwia normalną rozmowę, który moim zdaniem to jest forma pieniactwa po prostu, ponieważ skupiamy się na... <laughs> To w prawach Parkinsona bodajże jest, tak? Jeśli dobrze pamiętam nazwisko. <laughs> Które polecam przeczytać w ogóle, nie tylko wiedzieć, że są, jak się je przeczyta, to jest niesamowite. Jak parlamentarzyści rozmawiają o budowaniu elektrowni atomowej, to nikt nie będzie mówił o rodzaju jądra albo o zabezpieczeniach technicznych, bo się na tym nie znają, ale jak będzie coś na temat, nie wiem, szatni dla robotników, to wszyscy działacze związkowi, którzy, to było napisane w latach 50. czy 60., którzy się znają na prawach pracowniczych, natychmiast się odpalą i o tym będą dyskutować, albo o rodzaju pokrycia dachowego, bo tam jest jakiś dekarz albo gościu, który miał firmę dekarską. I to jest właśnie esencja bycia takim pieniaczem, sprawdzaczem internetowym. Sprawdzam coś, co jest pomijalne, co jest nawet można mieć rację, to znaczy nie tylko jest zagrożeniem to, że użyjemy fałszywego źródła, zagrożeniem jest nawet to, że będziemy mieli rację. Podam przykład z własnego życia, żeby nie było, że ja jestem tu jakimś wyjątkiem. Byłem na historii, pierwszy rok studiów bodajże. Profesor Rezmer, bardzo merytoryczny profesor historii wojskowej, dużo mu zawdzięczam.
Wkurzył mnie na jednych z pierwszych zajęć i byłem oburzony niekompetencją pana profesora i tego, jacy słabi są profesorowie na UMK, bo coś zaczął mówić o użyciu, <laughs> dla nerdów będzie, armat PAK 38 podczas kampanii wrześniowej. No co prawda 38 to jest liczba, pochodzi od roku, ale tak naprawdę armata przeciwpancerna 5 cm PAK 38 zaczęła być wprowadzana właściwie do Wehrmachtu w 1941 roku, a ilości, które miały wpływ na walkę, zaczęły być dostępne w oddziałach przeciwpancernych dywizji piechoty w 1942 roku. No a pan profesor mówił tak, jakby ten PAK 38 był w służbie w kampanii polskiej, jak to się mówiło u mnie na wydziale, podkreślając, że przecież do października walczyliśmy, czyli nie kampania wrześniowa, tylko kampania polska. No i na tym mogłem się zatrzymać i stwierdzić, że pan profesor jest niekompetentny i nigdy w życiu więcej go nie słuchać. I oczywiście nie miałbym racji, bo czy ja miałem rację, a nie on co do PAK 38? Oczywiście, że tak. Czy byłem w stanie zagiąć pana profesora w różnicach pomiędzy Messerschmittem 109 E7 a E4? Oczywiście, że tak. Czy byłem w stanie wskazać, nie wiem, w którym momencie zaczęto na żółto malować pionowe stateczniki i osłony silnika w 109 i dlaczego? Oczywiście, że tak. Czy byłem w stanie zagiąć pana profesora w różnych innych technicznych pierdołach? Tak. Czy byłem lepszym historykiem wojskowym od pana profesora? Absolutnie nie. Bo on rozumiał, co to jest system, on rozumiał, co to jest szkolenie wojskowe, on rozumiał, jak bardzo modelarstwo nie jest prawidłową metodą analizy zdolności wojskowych. Modelarstwo to jest taka moja złośliwość polegająca na tym, że przynajmniej w moich czasach wszyscy sklejali modele, teraz grają w jakiś World of Tanks i znają się na nieistotnych szczegółach różnych pojazdów, które im nie dają obrazu. Jakby to inaczej powiedzieć. Ci internetowi sprawdzacze to są ludzie, którzy zauważając, na przykład tak jak tam widać las za polem i zauważają tam sosnę, i jak powiem, że tam jest las iglasty, to będą mi zaprzeczać, mówiąc, co panie Jacku mówi, to nie jest las iglasty, bo ja tam ewidentnie widzę brzozę. Nie da się <laughs> rozmawiać z takimi ludźmi. Zachęcam Państwa, żebyście się powstrzymywali od tego. Miałem też taki przykład, kiedyś jeszcze nie było Fundacji Adarma i miałem jakiś wykład dla młodych ludzi o broni palnej współczesnej i mówiłem o różnicach pomiędzy też w założeniach taktyczno-technicznych, nie tylko technicznych, pomiędzy nabojem pośrednim a małokalibrowym. Chodziło o powiedzmy 5,56 na 45 i 7,62 na 39.
No i mówię o różnicy w wadze, że tam w uproszczeniu tam pocisk i prędkości, jaki to ma wpływ na przebijanie jakichś barier, też przypadkowych, nie tylko pancerza, jaki to ma znaczenie w celu, że tam pocisk z Kałacha ma te 8 gram, pocisk we wcześniejszych wersjach M16 miał tam 3,6 bodajże w okolicach wagi grama, czyli ponad dwa razy mniej, ale miał dużo większą prędkość i tam opowiadam, jakie to były różnice. I był tam taki jedna z pierwszych wersji internetowych sprawdzaczy, tam wtedy jeszcze iPhone, znaczy te smartfony nie były tak modne. I był taki jakiś mistrz, maturzysta <clears throat> na tym wykładzie, który poszedł do seminarium, był bardzo z tego dumny, nie wiem, czy tam wytrzymał. I cały wykład, półtorej godziny mi przerywał co 2 minuty, co 5, bo cały czas siedział w komórce, ja powiedziałem jakąś liczbę, on mi sprawdzał i na przykład, i natychmiast mi przerywał, pan się kompletnie nie zna, to wcale nieprawda, że pocisk do M16 waży 3,6 grama, bo waży, i tutaj podał bodajże 14 gram, nie pamiętam, nie sprawdzam teraz w internecie, wagę całego naboju. No to mu tłumaczę, że to jest co innego waga naboju, a waga pocisku. I po iluś takich razach, jak mi tak sprawdził na szybko, nie mając pojęcia, co sprawdza, cała reszta kazała mu się po prostu zamknąć. <laughs> Tak był niekompetentny. Ale był nadzwyczaj inteligentnym człowiekiem i to był problem, że czasami inteligencja przeszkadza nam być człowiekiem mądrym. To znaczy, jeżeli jestem w stanie przy użyciu swojej wiedzy albo inteligencji wykazać, że ktoś w jakimś szczególe nie ma racji, albo w rzeczy nawet takiej, która na pierwszy rzut oka ma znaczenie, to znaczy, że mogę utracić bardzo dobre źródło informacji. A jeżeli będę miał takie nastawienie, które jest częste wśród zawodów informatycznych, to się nawet jakoś nazywa, dzisiaj kolega mi to powiedział, że w każdym CV tacy internetowi zawodowcy powinni mieć wpisane, jak on to napisał, detailed oriented, tak? Zorientowany w szczegółach. No i właśnie, jak ktoś jest zorientowany w szczegółach, to nie widzi ogółu. Miałem taką rozmowę na przykład z kolegami, którzy nie pochodzą z Torunia, na temat Kozackich Gór. I dla mnie to był przykład społeczności, no tak, półświatek, menelstwo, przestępstwo i tak dalej. Ale cała dzielnica w Toruniu, która powstała we wczesnym PRL-u, która Nie miała w ogóle zgody na budowę domów. Tam nie było formalnie ulic, oni nie byli właścicielami. A tam powstały najpierw jakieś szałasy, potem coraz lepsze domki. Cząstki tego istnieją do dzisiaj, ale ten klimat już powoli chyba zanikł. No i kolega, właśnie detail oriented, zaczął ze mną dyskutować, gdzie te kozackie góry są. On używał internetu, a ja używałem pamięci. I wyszło mu, że całkowicie nie mam racji, że się mylę całkowicie, gdzie jest część. Następnego dnia jeszcze mi mapki wysłał, że szukał w internecie i wyszło mu, że to jest tu, a nie tam. Co jest bardzo męczące i sprawia, że się nie chce rozmawiać w ogóle na poważne tematy z takimi ludźmi, przy całej sympatii dla człowieka, który jest moim przyjacielem. No bo jednak, co mam mu powiedzieć, że ja mam rację, a nie internet? Wiecie Państwo, jak to brzmi, tak? Brzmi absurdalnie. No ale to w tej części, przez którą w latach, początku lat 2000 przyjeżdżałem, w ogóle to było fajne. Jechałem na rowerze do pracy, na skróty, ale w okolicy ulicy Chrobrego, jak ktoś jest z Torunia, przez właśnie Kozackie Góry, które jego zdaniem nie są kozackimi górami. A tam była taka kapliczka i ja prosto od tego się zaczęła rozmowa, od tej kapliczki, od tego wezwania. Matko Kozackich Gór, módl się za nami. To była kapliczka z Najświętszą Marią Panną. Czyli ci ludzie z półświatka, można powiedzieć menele, oni mieli co jakiś czas nalet po kilkaset milicjantów, policjantów, kilkadziesiąt suk, którzy, bo to były wartościowe tereny i dla PRL-u, który chciał coś tam zbudować, a potem dla nowej demokracji, która chciała to sprzedać. I ta gotowość obrony, ta lokalna wspólnota, która tam się pojawiła, gotowa do walki z obcymi, budziła mój podziw, chociaż w praktyce oznaczało to, że jak przyjeżdżałem przez ten kawałek tej dzielnicy na rowerze i trwało to 4-5 minut, w czasach, kiedy nie za bardzo ludzie jeszcze komórek używali, nie tak masowo, <clears throat> to na końcu dzielnicy już było kilka osób stało, patrząc jak na początku dzielnicy wjeżdżałem w ten teren, żeby jechać na skróty. Tak byli nieufni. No nie chciałbym tam wieczorową porą przechodzić, nie będąc stamtąd. Ale to był właśnie przykład dla mnie takiej lokalnej wspólnoty, która rozumiała potrzebę tego, że nikt z nich sam nie obroniłby się ani przed miastem, ani przed policją. A żyli tam kilkadziesiąt lat, umierali, rodzili dzieci, małżeństwa zawierali. Cały ich świat był właśnie tam. I co więcej, ponieważ wiedzieli, że przeciwko sobie mają całą administrację samorządową, czy lokalną wcześniej i państwową, mieli tylko dwa źródła nadziei. Bóg i wspólnota. I No znowu taki trochę dodatkowy temat tutaj się zrobił, ale no to są rzeczy, których nam brakuje dzisiaj. Lokalnych wspólnot i świadomości tego, że w ostateczności żyjemy w niebezpiecznym świecie, gdzie tylko Bóg i wspólnota nas uratuje. Ale to tak na marginesie. I jak mogłem rozmawiać merytorycznie o tym właśnie, że Bóg i wspólnota jest źródłem sił lokalnych ludzi w ogóle, że indywidualizm prawicowy dzisiaj jest zgubą sposobu myślenia. Jak mi kolega co chwilę się wtrącał, że on sprawdził na tej mapce i tutaj pisze, że Kozackie Góry to bliżej Żwirki i Wigury, a nie Chrobrego czy coś. Na litość boską, tak się nie da rozmawiać. Popełniłem też niedawno błąd, poprawiając jakiś tekst współpracownika Fundacji Adarma. Także rzeczywiście w tekst się wdarł mały błąd, ale nie mający wpływu na przekaz, nie zakłamujący de facto rzeczywistości, natomiast jak ktoś by się czepiał, z intencji właśnie takiego, powiedzmy, pieniactwa w cudzysłowie, nie oceniam tu moralnie, tylko technicznie, czy z perspektywy takiej właśnie pedantyzmu, doprowadza do tego, że mówię o tym pokryciu dachu w elektrowni atomowej albo tym, jak mają być szatnie wyposażone robotników, a nie o elektrowni atomowej. Używając przykładu wojskowego, Niemcy mieli taką fajną sposób oceniania oficerów przed II wojną światową, że są cztery rodzaje oficerów. Jeden jest nieistotny, jeden jest śmiertelnie niebezpieczny. I to jest tak proste, że jest właśnie typowe dla pruskiego sposobu myślenia o wojnie. I to jest coś, czego ludzie dzisiaj nie rozumieją, bo się zatapiają w statystykach. Widziałem ostatnio ocenę kaprala podchorążego. Ilość tabelek, w których trzeba było uzupełnić tam powiedzmy o 1, 2, 3, 4 w uproszczeniu, bo to tam było opisowe. Czy nie wiem, szybkość podejmowania decyzji, wyszkolenie, tężyzna fizyczna i tak dalej, i tak dalej. Tego było kilkanaście. No i z tego była wyciągnięta średnia jakaś, jakim on będzie dobrym potencjalnie oficerem. Czy na ten moment podoficerem. I się śmiało, że oczywiście to nie ma żadnego wpływu, to jest całkowicie losowe, nikomu się nie chce tego porządnie wypełniać, ale potem ktoś te statystyki obrabia i im wyżej, tym bardziej poważnie je bierze. W związku z czym, wracając do tego przykładu Prusaków, są ludzie leniwi i niezdolni. To jest taki rodzaj oficera, którego bardzo szybko znajdziemy i wyrzucimy z wojska. No, powiedzmy w Reichswehrze, nie mówię, że od razu w Wojsku Polskim w trzeciej RP. Dalej mamy tych, którzy są zdolni i leniwi, tych, którzy są zdolni i pracowici, i tych, którzy są pracowici i niezdolni. I teraz tak. Niezdolny, niepracowity nie jest problemem, łatwo go usuwamy.
Niezdolny i pracowity to jest właśnie źródło największych problemów w armii, bo swoją pracowitością zasłania swoją niekompetencję i w trakcie wojny bardzo trudno znaleźć takiego oficera, a w czasie wojny, w trakcie pokoju trudno wykryć takiego oficera, ten typ oficera, a w czasie wojny jest przyczyną największych kryzysów i katastrof. Ale dalej opis jest bardzo ciekawy i nieintuicyjny, zwłaszcza w naszej nieszczęsnej trzeciej RP, która ma sposób myślenia ukształtowany przez aktualnego hegemona. Są zdolni i leniwi, i zdolni i pracowici. I a propos tych internetowych pieniaczy, czy internetowych sprawdzaczy, bo to rodzaj pieniactwa, tak moim zdaniem. Internetowy sprawdzacz to jest ktoś, kto jest być może zdolny i pracowity, ale zgodnie z analizą pruskiego sztabu generalnego jeszcze, de facto pruskiego, taki człowiek nie nadaje się do bycia przełożonym, nie nadaje się do bycia dowódcą. Dlaczego? Ponieważ używając swojej pracowitości i zdolności jest w stanie wykryć taką ilość szczegółów, które nie do końca się zgadzają i zużywać czas i energię na to, żeby sprawdzić, dlaczego tu jest nieciągłość, dlaczego to nie pasuje idealnie jak puzzle, że nie ma czasu na to, żeby spojrzeć na ogólny obraz rzeczywistości. Widzi drzewa, nie widzi lasu. Natomiast jeżeli ktoś jest zdolny i leniwy, to znaczy, że natychmiast wychwyci las, nie będzie się przejmował tym, że to, nie wiem, ugałęzienie tej sosny jest ciekawe czy specyficzne, albo że, nie wiem, specyficzna jest mieszanka gatunków w tym lesie co do drzew. Ignoruje takie rzeczy i jest w stanie na podstawie prawidłowego uchwycenia, zrozumienia ogólnej sytuacji podjąć właściwą decyzję i wykonać zadanie. I nie tylko to jest taki sposób myślenia, taki typ charakteru jest potrzebny nie tylko w dowodzeniu wielkimi armiami czy dywizjami, brygadami. Taki sposób myślenia jest potrzebny właściwie nawet dobremu kapralowi. Czyli tak, potrzebujemy ludzi, którzy potrafią się zająć szczegółami, ale wszyscy powinniśmy mieć świadomość, że pewien stopień zajmowania się szczegółami jest szkodliwy dla całości podejmowania decyzji i wykonania zadania. Dwa przykłady na koniec. Jeśli bym poświęcał tyle czasu, żeby uniknąć jakichkolwiek błędów w przekazie Fundacji Adharma, a przecież praca fundacji to nie jest tylko moja praca, jest mnóstwo prac, których ja nie wykonuję, to jest już w tej chwili znacząca większość zadań, tak, które ja nadzoruję, kontroluję, autoryzuję, ale nie jestem autorem.
Jeśli dokładałbym takiego wysiłku, który jest potrzebny, żeby usunąć wszelkie możliwe do usunięcia błędy, oznacza to, że w praktyce wykonywałbym pracę swoich współpracowników i podwładnych. Znaczy, że nie wykonywałbym swojego zadania, to znaczy, że oni byliby zbędni, ale to znaczy, że ilość pracy robionej przez fundację trzeba by obciąć co najmniej o 70%, jak nie więcej, bo nie starczyłoby mi czasu na robienie moich obowiązków, bo zajmowałbym się rzeczami, które robić mają dla mnie inne osoby. To jest pierwszy przykład, a drugi przykład wyleciał mi z głowy, w związku z czym może nie jest w tej chwili taki istotny. To są rzeczy, nad którymi mamy władzę, to są rzeczy, które jesteśmy w stanie kontrolować i zachęcam do tego, żeby nie zatapiać się w szczegółach, żeby zaufać źródłom, którym chcemy ufać i żebyśmy przestali kontrolować źródła, którym ufamy. Nie dlatego, że chcemy być głupi albo zwiedzeni, tylko dlatego, że to jest wadliwe alokowanie czasu, uwagi i cierpliwości. To nam szkodzi na dłuższą metę po prostu, tak? Lepiej czasami być zwiedzionym w szczególe przez źródło, które uznajemy za godne zaufania, niż bez przerwy co chwilę sprawdzać. A poza tym jest to wyjątkowo irytujące dla kolegów. Pozdrawiam serdecznie.